Witam wszystkich w tym zimowym czasie. Mam nadzieję, że ten odcinek przyniesie Wam trochę słońca, ciepła, którego nam w tym czasie tak potrzeba. Myślę, że to będzie taki naprawdę ciekawy temat. Trochę pszczelarstwa w zupełnie innym wydaniu niż to, co mamy w kraju. Zapraszam do oglądania.
Patrzcie, jaki fantastyczny kapelusik udało mi się tutaj nabyć. I w dzisiejszym odcinku zapraszam egzotyczny odcinek z wyspy Astypalea na Morzu Śródziemnym. Są tu pszczoły, a jakże, wszędzie są pszczoły na całym świecie, więc dlaczego tu ma nie być pszczoły miodnej? Najfajniejsza ciekawostka jest taka, że myślałem, że będą tu bardzo żółte te pszczoły, jak cypryjki czy włoszki. Natomiast one są fajne, takie tylko ten górny paseczek mają żółty i to taki niejaskrawy, raczej taki jak u ciemnych bachwastów, no nie? Także są dość takie bardziej, powiedziałbym, szare, podobne do krainek. Na razie nie byłem jeszcze u pszczelarzy. Z tego, co zauważyłem, jak te pszczoły tu funkcjonują, to na pewno ciekawe są pod względem wyszukiwania pokarmu, ponieważ w tej chwili tam z tyłu za mną, nie wiem, czy się uda to, no zresztą pokażę to. Tutaj pożytki są tylko duże przez pewien okres na wiosnę, kiedy po prostu tutaj jest no, więcej wilgoci. Natomiast większość tutaj terenu to jest zupełnie sucha i w tej chwili te pszczoły, pomimo tego, że jest bardzo ciepło, to specjalnie do tego zbierania nic nie mają, ale bez przerwy tam wszędzie gdzieś, gdzie chodzimy, to widuję pszczoły i one przylatują nawet do pojedynczych kwiatów, więc na pewno są niesamowicie dobre w wyszukiwaniu pożytków. Dobra, zapraszam na kolejny odcinek Pasieki Krasnowo. Patrzcie, jaki genialny kapelusz kupiłem, pszczelarski. No, jest fantastyczny. Na ciepłe dni to wymiata.
Także polscy dystrybutorzy, popatrzcie. A i tu patrzcie, on jest na takie szeleczki. Genialny, genialny. No i jesteśmy już tutaj na pasiece i zobaczcie, jak to wygląda tutaj przepięknie. Pasieka jest tu w dole. Zaraz będziemy tam, tu się bardziej nie da. A, stąd jej nie widać, ale zaraz podejdziemy. Także niezły kawałek drogi tu przejechaliśmy. Taki samochód trzeba tu mieć, bo drogi są no niełatwe. Nawet ciężko jest się minąć, jak są dwa samochody. O, piękne, beautiful. Your hive is...
Come back.
Okej. No widoki tutaj są przewspaniałe. I też no na pewno to pszczelarstwo tutaj też jest no bardzo ciekawe, ponieważ jest tu specyfika. Głównie miód jest wtedy, kiedy po prostu są deszcze. Nie ma deszczów, nie ma miodu. Trochę odwrotnie jak u nas. U nas jak leje, to niestety nie mamy miodu. I w tej chwili jest tutaj taki przepiękne kolory.
See some small here.
What we have now?
Let's go this wish.
Tutaj macie, można to zdjąć tutaj.
Close and open.
And open. No, normalna rodzina, one są, oczywiście część jest...
Maybe.
She is pretty. <laughs> So pretty.
Obejrzyjcie sobie te ule dokładnie. Jedno, oczywiście jednościenne są to ule typu, to jest specyficzny grecki. Myślę, że jest troszkę wielkościowo podobny do ostrowskiej albo bardziej do Langstrotha, bo ta ramka jest taka dość podłużna. No, wszędzie mamy czerw, ale ze względu na to, że tutaj jest taka specyfika, że właśnie o tej porze roku nie ma w ogóle pożytków, to te rodziny nie są za duże. Także miejsce jest takie trudno dostępne. Tu są naprawdę spore wzniesienia, spore nachylenia i no, muszę przyznać, że naprawdę nie jest tu łatwo pszczelarzyć. Także tak to tutaj wygląda. Słuchajcie, tutaj właśnie on sobie zjeżdża. Taki samochód ma, no to popatrzcie tylko na tą drogę, tutaj to i tak jest dobrze. No i jest tutaj, mają 3000 rodzin ogólnie na tej wyspie. No i tak sobie tutaj radzą z tym pszczelarzeniem, aczkolwiek są tu warunki też, no nie takie jakieś fantastyczne do produkcji ogromnych ilości miodu. Miód mogą pszczoły zbierać tylko praktycznie wiosną, po deszczach, jakie tutaj w zimie przychodzą. W ogóle on w tej chwili bardzo narzekał, że no, tych deszczy jeszcze nie ma. Już mamy koniec września, a jeszcze tu nie było deszcz. Także tak to tutaj wygląda. No, jestem tu mega szczęśliwy.
Is problem.
Problem.
This year is problem.
Don't.
The weather.
Weather.
You see, pollen and eggs inside. Everything, I think, good, but small.
Interesting. Oh, we have green,
Yes. The black one.
black, very nice. Drones.
Yes. Let's see, half eggs.
O.
It's good, I think.
Super, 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 super. Varroa is...
You see Varroa?
No, no. I think you...
One frame, two frame with eggs is very good this period.
They look very nice.
Other side.
I taste it.
<laughs>
Słodki, dużo cukru. No jakieś tam dodatki są. <laughs>
My wife, check it. <laughs>
Słuchajcie, tak jak widzicie, pszczoły są bardzo spokojne. No po prostu naprawdę tutaj mnie troszeczkę straszył, że będzie problem, że teraz właśnie nie mają pokarmu i mogą no po prostu reagować tutaj agresywnie, ale jak widzicie, w tym momencie nic się tam strasznego nie dzieje. Naprawdę łagodne pszczoły. Uuu, no ładna.
They eat all. They eat all the, you know, the honey,
A? Pięknie.
honey.
From sugar.
From sugar and over top it's not from flower.
From flower. Mamy tu pokarm białkowy. Musi być dostarczany, bo w tej chwili, jak widzicie, tu jest susza i te pszczoły po prostu nie mają pokarmu białkowego. Wodę mają w tych górach, bo tu rozmawiałem, że woda jest dostępna, ale no pyłku brak. Just a moment. O, beautiful. It is... Ooh.
This queen is my best queen.
I see, this is the...
This is 3 years old.
Look.
It's from here, from Astypalea, eh?
Ah.
No other one.
Właśnie składa jajeczka. Lay eggs right now. <laughs> Też jest prezesem stowarzyszenia. Mówił Kim, że ogólnie mają w tym roku problem. Te pszczoły nie są takie za silne i tak to wygląda. Ale bardzo są fajnie tutaj te ule. Ciekawa ramka. I tak to wygląda w tej chwili. Jest po prostu pora sucha i te rodziny są takie nie za duże.
Look the queen here.
I don't see.
Is here.
A.
It's a black one.
Tu jajeczka są, nie wiem, czy będzie widać na wideo, ale jest normalnie czerw w różnym wieku. Teraz w drugiej części tej wyspy, na drugim skrzydle jak gdyby, bo to są, no jest, z góry wygląda trochę jak motyl. No piękne, piękne położenie tej pasieki jest też kolejnej drugiej, zobaczcie. Teraz byłem też popatrzeć tutaj, przypadkowo znalazłem tą pasiekę. Mają tutaj naprawdę sporo tych pszczół. Słuchajcie. I jest to no ciekawe, ciekawe tutaj to pszczelarstwo naprawdę. No i dobra, i tak kończy się tutaj ta przygoda moja na tej śródziemnomorskiej wyspie. Mateczkę mam już złapaną. Tak to wygląda. Oryginalna stąd. Zobaczcie tylko na to. Czy to będzie pasować do polskiego krajobrazu? Kwestia sprawdzenia. Sprawdzenia. Jak widzicie, mateczka ze Astypalei dotarła bez najmniejszego uszczerbku, także się udało. Cała wspaniała ta operacja. O, tak ona wygląda. Dobra. Dałem na razie tą astypalejkę do... Piękna matka jest. Gdzie ona?
Jest, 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 jest. Bardzo ładna. Tak się prezentuje. Na razie w uliku weselnym, potem ją jeszcze przemieszczę do jakiejś większej jednostki. Dobra, i mamy śniadanko tutaj w pięknych okolicznościach przyrody i będę próbował miodzik stąd. To jest. O, dobra, jakoś poszło. O, no i tutaj mamy to, co mamy. A. O, fajnie pachnie. Fajnie rzeczywiście. No, tak jak ten z Polski tymiankowy. Mieliśmy okazję taki próbować. Jest. Fajny, bardzo słodki, ale ma ten aromat. Bardzo fajny.